Dzień dobry, witam Was w najnowszym odcinku na kanale Karol na Rowerze. Dzisiaj przechodzimy do kolejnej marki w naszym przeglądzie rowerów elektrycznych i dzisiaj opuszczamy polskie marki. Nie, nie będzie Krossa, Kross będzie kiedy indziej i inne marki polskie też będą, ale dopiero za jakiś czas. Matko z córką to na pewno naprawdę pokazuje rowerowanie w każdym sposób, bo takie wyprzedzanie <laughs> tramwaju, co tam było. W każdym razie przechodzimy do marki Kellys, marki słowackiej, która głównie specjalizuje się w rowerach górskich, którą ja sam kojarzę głównie z rowerów górskich oraz z akcesoriów rowerowych takich podstawowych. Miałem parę tam akcesoriów, miałem licznik, mam jakąś sakiewkę od Kellysa. No to była marka dosyć mocna u mnie w rodzinnym regionie. Też mają, ma, mają kilka sklepów z stricte rowerami elektrycznymi, w tym Krakowie. I tak, every bike has a mission. Zobaczymy, co oferuje nam właśnie Kellys. I tak, jeżeli chodzi o rowery e-bike, rowery ze wspomaganiem elektrycznym, czyli e-bike, stanowią zupełnie nowy wymiar kolarstwa, nieważne czy jeździsz tylko po szosach, przemieszczasz się po mieście, czy jesteś amatorem jazdy w terenie. Będziesz zaskoczony, jak szybko i jak daleko możesz dojechać bez nadmiernego wysiłku, ciesząc się jednocześnie niezrównaną przyjemnością jazdy rowerem. Rowery elektryczne przynoszą każdego rowerzystę na zupełnie nowy poziom. I mają cztery serie, no w praktyce to są trzy serie, bo jest seria rowerów górskich, turystycznych oraz miejskich. I tak, głównie będą to rowery z systemem Panasonica dziewięćdziesiąt nanometrów, dziewięćdziesiąt nanometrów, jeżeli chodzi o, o, o matko z córką, jeżeli chodzi o moment obrotowy, z fajnym wyświetlaczem, z możliwością połączeniem do Komoota i Stravy. Nawet w tych najtańszych modelach już takie połączenia powinny się znaleźć, szczególnie że tutaj mówimy o ogłoszeniu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Teraz już mamy rowery na dwa tysiące czwarty, więc już ta zmiana, jakby ta aktualizacja powinna docierać do tańszych modeli u Kellysa.
W rowerach górskich, no to będą właśnie też rowery full suspension, czyli o pełnym zawieszeniu, które pozwolą na bardziej ekstremalną jazdę, czy też wygodną <laughs> jazdę dla niektórych, ale no to będą te najdroższe maszynki, to już są maszynki rzeczywiście, którymi można latać, oraz tańsze rowery rekreacyjne, ale no tutaj już widać, że cenowo wychodzimy znacznie wyżej niż poprzedni producenci, więc też od tych rowerów oczekujemy trochę więcej. Dlatego dobrze, że ten Panasonic no w najtańszym modelu górskim nadal jest bateria e, centralna, więc tutaj nawet najtańsze modele są już e, z spoko napędem. E, no model Junior e, też istnieje. <laughs> Matko z córką zmieścili tak dużą baterię do tak małego rowerka. Śmiesznie to wygląda, ale jak jakieś dziecko chce elektryka, a to nie oszukujmy się, to też jest moda, popularność. Pamiętam, jak ja chciałem mieć elektryczną hulajnogę, którą miałem. Nim to jeszcze było modne, dlatego teraz jestem tego takim wielkim <laughs> hejterem. Series Tour, czyli już bardziej takie turystyczne do pokonywania właśnie szlaków turystycznych typu R dziesięć, typu wakacje wzdłuż Wisły, na spokojną jazdę, które pozwolą zawiesić dużo rzeczy oraz pozwolą trochę głębiej poeksplorować. I w tym także będą modele właśnie z, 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 z głównie właśnie na baterii centralnej i też raczej powyżej dziesięciu tysięcy, więc tutaj no tak jak kończyły się poprzednie rowery, to tutaj dopiero zaczynamy te rowery, więc ale tutaj te rowery elektryczne od samego początku nie mają żadnego ale, więc tutaj będzie bardzo przyjemnie patrzeć na te rowery i raczej nie będzie krytyki jakiejś takiej głębokiej. No i modele Urban, gdzie ten przekrok nawet w tych modelach starszych jest bardzo dobry, że można łatwo wskoczyć na ten rower. Zauważcie, że nie ma rowerów składanych jak z jakiegoś powodu. No te modele tańsze, no to widać, że to jest ta stara generacja jeszcze z baterią taką wystającą z ramy, ale posiadającą mimo wszystko jeszcze silnik centralny, że chyba żaden rower tutaj nie ma silników w tylnej kole, więc to jest na pewno duży plus. No i ta wielka, gruba rama, jeżeli chodzi o już modele aktualne, też robi swoje wrażenie.
Zobaczymy, co Kellys nam zaoferuje. Mam nadzieję, że to będzie przyjemny przegląd rowerów. Oczywiście brakuje mi takich ciekawostek jak rowery fitnessowe, jak rowery bardziej właśnie coś na sztywnym amortyzacji, ale to są rowery, które na pewno warto gdzieś zobaczyć, jeżeli możecie trochę więcej pieniędzy przeznaczyć na rower elektryczny niż w stosunku do poprzednich marek. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was do sprawdzenia właśnie poprzednich przeglądów, a jutro już zaczniemy cały przegląd stricto tych marek. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!